Witam! Jestem HealPiTeRo i to kolejny odcinek z Rasiak Reaktywacji. Dzisiaj jesteśmy sami, ale gramy przeciwko Dix United. Oczywiście widzimy, trochę kolega się podszkolił. Ostatnio nie widziałem takiego dobrego zespołu u niego, ale ja mam o wiele więcej zaskoczeń, gdyż w moim zespole są nowi zawodnicy. Między innymi jest w nim Jakub Rzeźniczak, Seweryn Gancarczyk oraz, zaraz zobaczycie, kto jest w ataku, Robert Lewandowski, proszę państwa. Czas roznieść dom. Zobaczmy, jak to się potoczy. Obraniak! O Jezus! Było blisko, było blisko od razu na początku spotkania. Już mogliśmy mu zniszczyć plany. I widzimy, jakiś tam Ikeng dostaje żółtą kartkę. O nie! Kontruje. Coś mu nie wyszło. Polska biało-czerwoni, a Niemcy biało-czarni. O, Klose. To wam przypomina na ból głowy hemoglobina. Dobrze, Klose, widzę, że się wrócił. I Rasiak is away! Rasiak! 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 Buraki w siatce! Buraki w siatce! Lewandowski, Lewandowski, buraki w siatce! jeden zero! Kimal Gancarczyk też jest w wyśmienitej formie. Nasza torpeda. Nasz Seweryn. Seweryn! O, o, nie ma nasiatora jeszcze, nie odpaliliśmy go, proszę państwa. Jeszcze nie ten czas, ale jest Pazdan. dwa zero! Mad Bro! To jest kompletna anihilacja! Lewandowski away, Lewandowski, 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 gola nie ma, ale było blisko. O nie, o nie, o nie, o nie, Masaki, close. You too close, you're so close, but you're closer. You need to be closer. Exactly, that's what I mean, oh my, what? Cóż, ale jeszcze mamy jeden gol przewagi. Jeju. Why? No, no. Ale to wiecie, to jest dopiero ten test naszej formacji w drodze do dywizji czwartej. Na dywi... No tak, właśnie, bo piąta zaliczona. O nie! Uff, uff, uff. Grześ jest w takich sytuacjach niezastąpiony.
Dobrze, Lewandowski. Show me that pace! Show me that pace! Show me that some skills! Ach, nie teraz. Rasiak, ależ ka kapitalnie to zrobił! Rasiak! Nie zdążył. No, o, Klose is away, Klose is away, Klose scores! That's one big mistake. And Klose scores one goal. And it's an equalizer. Two and two. Dix United kontra Rolnicy. O mój Boże, kto by się tego spodziewał, że taki mecz kiedykolwiek dojdzie. Co ten referee mi przeszkadza? Referee! What are you doing? Referee! What's your problem? What's your problem? Let me tell you something. It won't be easy. Second half, I'm coming for you, nigga. O, o, fatalnie to zrobiłem. Serious Sam is very serious and is away, oh my... Uf, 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 uf. Kupisz. Dobrze, Gancarczyk. Cóż za perfekcyjne podanie. That's what I'm talking about. Haha. You mad, bro? You mad? I'm out. I'm out. Yeah, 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 yeah. Fuck. And that's a free kick. Mission possible. What the... Dobrze, zrobimy zmianę. Jeżeli Damian tutaj pauzuje, to sobie zrobię zmianę. Kogo możemy zmienić? Pazdan dzisiaj wygląda na wyczerpanego, więc wchodzi Eugen Polański, ale w... uwaga! Uwaga, ja mam takiego zawodnika jak Wład... jakiś tam Sobota. O właśnie, Rasiak. Prawdopodobnie jego ostatnią akcję w tym meczu. Rasiak! Oj, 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 ależ była okazja. Jego kunst strzelecki jest nieoceniony. No jakiś matą dostaje żółtą kartkę. What's your problem, bro? You mad? You mad? You mad? O nie, lagi. E A servers just become shit again. What a surprise, what a surprise. Sobota! Sobota is away! Sobota is away! He's a beast! He's a beast! He's a beast! He's a beast! Lewandowski! What the fuck? Coś mi się zdaje, że będzie dogrywka. Że będzie dogrywka. No! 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 Yes! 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 I będzie dogrywka. <laughs> Dogrywka po rzuty karne. <laughs> What you gonna do? What you gonna do? Eee. Easy, mate.
What a bizarre. What a kupisz. What a kupisz. What a kupisz. What a... Wow, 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 wow. What the hell was that? Goal! Golazo! Golazo! That's what I'm talking about! Lewandowski! Lewan, Lewandowski! And that's a goose! And that's a golazo! Pięknie! Fantastycznie! What a goal! What a goal! What a goal! What are you talking about? That's my homie. And you are disconnecting. You mad? You mad? Bro? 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 Are you actually mad? Ajajaj, obraniak. Obraniak! Aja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 j. Teraz ja się trochę... O nie, o nie. A tylko będą karne. Sweaty goal? What the... O Jezu! O Jezu! Dobra, comeback is on. Comeback is off. O mój Boże, strzelam pierwszy. Dlaczego strzela Wołąkiewicz? Nieważne. Jest gol. Jest jeden zero. Dobrze. Kim Shin-young. Strzela drugi. O nie, w środek bramki. Jak ja tego nie wiedziałem, normalnie. I Polański. <laughs> Hahaha. Znowu w środku, znaczy znowu w prawo. On znowu w środku. No dlaczego? <laughs> Ojej, ojej. O nie! Uuu, <laughs> nie! Nie! Come on! Come on! Obroń coś. No nie. Dobrze, Lewandowski przynajmniej trafiał. Teraz wszystko albo nic. Jovetic. Ha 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 ha. What a bullshit. <laughs> Aż mi mikrofon spadł. Nieważne. Rybus. Kurde.
Fuck! All or nothing.
Diarra.
Fuck! No ostatnim karnym przegrałem niestety. No ale mecz był wyrównany, jest no... Trzeba to przyznać, że no... Przez własny błąd, przez ten mikrofon musiałem przegrać, no tak. Dlaczego mi spadł akurat w tym momencie, nie wiem. Ale go, no... Trudno, no to był z wami PiTeRo, oczywiście to był odcinek numer sześć chyba? I gram dzisiaj z Damianem, oczywiście go nie było, bo wiecie, to jest chłopak, który ma dużo do roboty i mało do mówienia, no więc wiecie. Subskrybujcie, lajkujcie, peace out.